Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Paludarium Wielogatunkowym. Możecie się zastanawiać, dlaczego jestem w tej samej koszulce przy otwartym paludarium. Może dlatego, że właśnie skończyliśmy nagrywać poprzedni odcinek, ale stwierdziliśmy, że no dobra, jak już tak robimy przy tym paludarium wielogatunkowym i zrobiliśmy, że tak powiem, to co chcieliśmy, to a, pociągnijmy to dalej, dodajmy więcej zwierząt i wtedy możemy zrobić więcej odcinków, tak jak właśnie ten. Paludarium wielogatunkowe w poprzednim odcinku, jak nie widzieliście, to sobie zerknijcie, ale dla tych leniwych to wam przypomnę na szybko. Dodaliśmy rośliny, nowe gatunki zwierząt, bardzo ciekawą roślinę, yy, która je też, żywi się czymś. Yy, no i trochę poukładaliśmy tutaj jakby w paludarium wielogatunkowym, żeby po prostu było jakieś odświeżenie, nowy look i żeby to yy, fajnie wyglądało. Dodamy teraz yy, trzy kolejne nowe gatunki. Będzie to modliszka, karaczany oraz chrząszcze. Nie było ani jednego jeszcze tutaj, w sensie z gatunków tych, które dodamy tutaj w paludarium, więc jest to bardzo, bardzo ciekawe. Myślę, że nie będziemy przedłużać i po prostu powoli zaczniemy dodawać te zwierzęta. Zaczniemy od karaczanów. Pomyślcie sobie, o nie, znowu jakieś karaczany, znowu jakieś nudne, no bo tu było bardzo dużo gatunków karaczanów, dalej tutaj żyją, tylko wszystkie są nocne. A tutaj was zaskoczę, teraz mamy karaczany, które poruszają się w dzień i są lepiej widoczne, bo dodamy karaczany bananowe, karaczany zielone, są różnie, różnie nazywane po polsku, a to są Pachnoda nivea. Dobrze pamiętam?
Tak.
Więc to są karaczany, które są bardzo fajne, które na pewno zachęcą na przykład scynka do tego, żeby wychodzić na wyższe partie, ze względu na to, że one też będą wychodzić na wyższe partie, a on jest tak łapczywy, że myślę, że będzie chciał je upolować. To, yy, jeśli chodzi o te karaczany, no to chodźcie, zobaczcie różnicę pomiędzy dorosłym osobnikiem, a jaka jest nimfa. Tutaj mamy młode osobniki, które są brązowe. I tutaj mamy osobniki zielone, czyli te, o których mówiliśmy. To są osobniki dorosłe i jak widzicie, one są faktycznie zielone, bardzo ładnie ubarwione i takie fajne. Dodatkowo latają, co jest dodatkowo jeszcze ich, że tak powiem, atutem, jeśli chodzi o pożywienie dla po prostu jakichś tam stworzeń. No i wiadomo, że te larwy będą zakopane, ale potem jak przekształcą się już w ostateczną swoją ewolucję, no to będą latać i może być to o tyle ciekawe. Mam nadzieję, że one nie znajdą jakiejś szczeliny i nie będą nam uciekać, co też jest zawsze prawdopodobne w tym po prostu tutaj zagajniku, ale mam nadzieję, że to się nie uda im. Dodatkowo jeszcze w sumie te karaczany mam nadzieję, że nie posłużą jako pożywienie dla e, tutaj rośliny owadożernej, ponieważ e, szkoda mi ich, bo są po prostu fajne. Jest to na przykład świerszcze, jak dorzucamy dla e, kumaków, czy po prostu dla scynka, to lepiej, żeby jadły te świerszcze niż te karaczany, bo te karaczany są po prostu fajne. To co? Myślę, że możemy je dodać. Dodamy je w ogóle obok kraba, którego i tak dalej widać. E, jest to krab Glossosarma rouxii. Myślę, że jak uchylę, to tylko ten karaczan mi skubany wyleci. Jesteś gotowa?
Dobra, wrzucamy i poleciał. I wyleciał z terrarium. Tak?
Nie, na świetlówce jest. Na świetlówce.
Gdzie? Której?
Tej tam, stąd jest.
A, patrzcie, jest skubany. No chce wylecieć. No dobra, wrzuciłem go z powrotem. Nie wiem, czy to tutaj.
A wiesz gdzie?
Patrzcie, jak fajnie wygląda na zielonych elementach. Przepiękny karaczan. Wrzuciłem mu drugiego, dorosłego. O. I poleciał znowu. Mam nadzieję, że mi nie wyleci znowu z terrarium. O, dobra. Wleciał sobie i się gdzieś schował. No to jak mamy już karaczany. Już myślałem, że krab mi złapał jakiegoś, ale na szczęście nie złapał. Jak mamy karaczany, to przejdźmy może do kolejnych stworzeń, które są niesamowite. Natomiast y, będą to chrząszcze. Tutaj nie mamy stricte chrząszcza, tylko mamy po prostu larwy chrząszczy. Zobaczcie, jakie tłuste i smaczne na pewno. I jest to Stephanochroina guttata. Ciekawostka jest taka, że kiedyś tu był chrząszcz. Dokładnie wyglądał bardzo podobnie, ze względu na to, że był to Stephanochroina julia. A teraz jest guttata, czyli mamy kolejny gatunek, czyli kiedyś był i taki. No ten chrząszcz po prostu był larwą, potem się przekształcił w tym tutaj paludarium. Chociaż nie, ten akurat chyba dodaliśmy od razu bezpośrednio jako chrząszcza. No to były inne gatunki, które były larwami, potem się przekształciły. No ale te akurat żeśmy zrobili tak, że to wpuściliśmy od razu Julię i ona sobie tutaj żyła. I to był jeden gatunek, a teraz mamy drugi gatunek z tej samej rodziny, czyli mamy kolejny gatunek, który pojawia się w paludarium wielogatunkowym. I nie powtarzamy tego gatunku, tak? Czyli on jest totalnie inny. Yy, pokażę wam, jak wygląda tutaj na obrazku, jak będzie wyglądał już chrząszcz. Taki ładny zielony z takimi czerwonymi elementami. Przepiękny chrząszcz i przepiękne są larwy. Takie tłuściutkie, widać, że są dorodne. Tutaj jest dużo rzeczy, które one jedzą, czyli na przykład spróchniałe drzewo, tak? One się tym żywią. I tutaj jest właśnie ze względu na przykład na takie przypadki jak te larwy. I teraz możemy zrobić tak, że będziemy wrzucać te larwy albo na trzy cztery po prostu. I tak jak one się tu ułożą, to możemy obstawić z Katarzyną, który, która larwa, albo nie, zrobimy jak jakie miejsce na zawody będzie. Może tu? Dobra, robimy miejsce na zawody. O, uciekł jakiś karaczan. Dobra. Tu, o, znowu przebieg jakiś. A tu idzie stonoga tropikalna. Dobra. Mamy tak. Wrzucimy te larwy i na trzy cztery zrobimy tak, że obstawiamy, która się zakopie pierwsza. Dobra?
Mhm.
I powiedzmy, że numer nadamy z, już jak je dam, bo teraz nie ma jak, nie, <laughs> nie da się ich rozróżnić.
Dobra, no.
Dobra, będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery.
Tamta pierwsza, ta druga, ta trzecia, ta czwarta.
No, no nie, no myślałem, że jedną obstawiasz.
Aha, okej.
Dobra, to ja jedynkę, no bo jest <laughs> najsprytniejsza.
To... No to ja tą.
Najsprytniejsza jest.
<laughs>
Patrzcie, jak ta skuba na ogóle idzie inną drogą. O, o patrzcie, to się wkopuje.
A, jednak ta chyba.
Nie, no, nikt jej nie obstawił.
Tak, a ja miałam ją odstawić. Obstawić, kurnia.
No i co? Bo to ta jeszcze jest na wierzchu, te są widać, widać. No tutaj powiedzmy, że nie widać. To ta wygrała, a widać ją przez... Tutaj <laughs> widać. Jakby przez szybę, ale nie widać jej jakby na zewnątrz, bo jak tu odchylę, to one będą. No bo tu są liście, one są jeszcze nie w glebie, tylko są pod tutaj ściółką leśną. No to się nie liczy. No i tyle, żeśmy widzieli te larwy i do zobaczenia dopiero w chrząszczu, bo tak naprawdę one dopóki się nie przepoczwarzą, no to nie będą jakby widoczne. Chyba że spotkamy je w ten sposób, jak tutaj. Co by było dość niesamowite, ale wątpię. Nie obstawiam, żebyśmy zobaczyli te larwy. Ale może komuś z Was się uda, tak? Ten, kto odwiedza tutaj, to może sobie zacząć wypatrywać. To co? Przechodzimy do, y, można powiedzieć, roli głównej, y, którą jest modliszka. Jest to dokładnie modliszka y, oczkowa, Kreo, bo ter. <laughs> Nie wiem dlaczego nie potrafię czytać nazw łacińskich.
Nie jest ceratobaper?
A nie kreatobo? Dla mnie się kreatobo czyta.
No okej.
I to jest samiczka. Jak widzicie, jest to bardzo ładna modliszka, która mnie zaczęła gryźć. Nie wiem dlaczego zaczęłaś mnie gryźć. Chyba, chyba już odczaiła, że nie jestem do jedzenia. Ej, nie gryź mnie. Nie gryź mnie. Albo spija sobie pot ze mnie, może jestem słony. E, no tak, patrz. Widzisz to?
Nie widzę, bo machasz paluszkiem.
Fajny gatunek modliszki, który jest y, malutki. Jak widzicie, to jest już dorosła modliszka. Czyli jest taka bardzo, bardzo drobna. I ma e, tutaj oczko takie. Jak rozszerzy skrzydła, to też ma oko. Mam nadzieję w ogóle, że teraz nie odleci nam, chociaż samice raczej nie latają. Raczej samce przelatują sobie jakby duże kilometry, tylko po to, żeby znaleźć właśnie jakąś samicę. W ogóle gilgocze mnie tak robi. Nie wiem, czy ona sprawdza coś, czy po prostu zlizuje właśnie na przykład sól z moich rąk, czy, czy po prostu wodę właśnie, czy, czy chce mnie zjeść. No to też może mnie testować po prostu, czy jestem smaczny. Ej, przeleciała, widziałaś?
Tak.
Skoczyła sobie. No.
Nie wiem, czy będzie widać przez światło ze świetlówki, ale myślę, że...
Dobra, możemy myślę, że ją dać po prostu na przykład tutaj do paludarium gatunkowego, czy ją wpuścimy i możemy sobie ją pooglądać, jak ona jest piękna. O, patrzcie, rozłożyła trochę skrzydła. Widzicie to? Pod spodem ma takie w ogóle fioletowe.
Przybliż. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. Nie wiem, czy ona się wystraszyła, czy co chce zrobić. Ale ma po prostu tutaj skrzydełka. O.
<laughs>
Nie wiem, czy mnie chcesz skoczyć, czy...
Jak słodko.
Masz fenomenalne te skrzydełka. Śmiesznie, że potrafisz tak... Mam nadzieję w ogóle, że nie zostanie zjedzona ani przez kumaki, ani przez cynka. Ogólnie jest na tyle duża, że nie powinna być jakby zjedzona. Ogólnie jak chciałaś wodę, to tu masz wodę. Ale ty nie chciałaś wody, tylko chciałaś mnie pewnie zjeść. Widzę, że mnie lubisz w ogóle. Fajne stworzenia, które są bezwzględne dla swoich ofiar. No ale niestety taka jest natura. Mam nadzieję, że tutaj nikt dla niej nie będzie bezwzględny. A ona będzie sobie jadła jakieś tam świerszcze, czy karaczany, czy jakieś muszki, które sobie tutaj upoluje. Mam nadzieję, że się też nie utopi, bo modliszki lubią się topić, jak mają duży zbiornik z wodą. Ale tu są takie miejsca do wyjścia, więc mam nadzieję, że sobie poradzi. No i myślę, że na przykład karaczany bananowe, te latające, mogą być dla niej bardzo ciekawym kąskiem. Słuchajcie, teraz to się stała akcja, akurat przestaliśmy <laughs> nagrywać oczywiście. Modliszka zeskoczyła, leciała, walnęła w tamto miejsce, a tam był krab, który próbował ją złapać. No ale ona jest za duża dla niego, więc na szczęście mu uciekła. Ale jest to bardzo, bardzo ciekawe, jak możecie sobie zobaczyć dwa gatunki obok siebie. Jeden gatunek, drugi gatunek, a tutaj kumak. Trzeci gatunek. Dodaliśmy, jak widzicie, nowe gatunki. Dokładnie dodaliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć nowych gatunków zwierząt oraz dwa nowe gatunki roślin. I y, powiem Wam, że mamy nowość w sklepie internetowym, ze względu na to, że w sumie takie zwierzęta jak teraz są, teraz dodałem do paludarium wielogatunkowego, możecie sobie zamówić przez internet i będziecie mieli je z dostawą. Ale to jest inna dostawa, nie taka zwykła po prostu dostawa, tylko jest taka prawdziwa, fajna dostawa, gdzie jest przeznaczona stricte pod bezkręgowce, czyli to jest jakby dostawa bezkręgowców i to jest po prostu odmiana e, przesyłki, którą można wysyłać owady i jest ona bezpieczna. My odbywamy tą wysyłkę tylko w poniedziałki i wtorki, my to robimy, żeby one po prostu do, do końca tygodnia na pewno do Was dotarły. Jest to dość skomplikowana wysyłka, ponieważ jak nie odbierzecie tej wysyłki za pierwszym razem, to zazwyczaj ona wraca do nas, właśnie ze względu na to, że jest to bezpieczny przewóz owadów. Także bardzo się cieszymy, że możemy to wprowadzić do naszego sklepu i zachęcamy Was do tego, żebyście sobie mogli właśnie sprawić takie stworzenia, które tutaj Wam pokazaliśmy. Czy to modliszki, czy to karaczany, czy to kraby, czy to karaczany, czy to yy, jakieś larwy chrząszczy, także jak najbardziej możecie sobie wejść na nasz sklep i zobaczyć właśnie, co mamy ciekawego w ofercie i sobie sprawić je i hodować, spróbować na przykład stworzyć jakiś ciekawy zbiornik z krabami albo ciekawy zbiornik dla modliszki. Też mamy różne inne elementy. Zapraszam Was do odwiedzenia i zobaczenia.